Czołgiem, z tej strony Master, dziś pokażę wam bitwę I S siedem, czyli ruskim hatekiem dziesiątego tieru na mapie Lakeville. No i oczywiście tutaj na początku jadę sobie do miasta, jak czołgom przystało. No mamy tutaj kilka dziesiątek po jednej i po drugiej stronie. W przeciwnym teamie mamy Hamiego. Co prawda na mausie, no ale trzeba uważać, trzeba uważać. No i tutaj sobie pędzę do przodu. Taką maksymalną prędkość trzeba wykorzystać jak najlepiej. To jest jedna z bitew, którą zagrałem w sumie dosyć dawno temu. Z dwa miesiące, trzy miesiące temu. No i nagrana jeszcze Bandicamem. Ale w sumie nie najgorszy wynik, więc jest warto chyba pokazania. Dobra. Co do samego I S A siódmego, to nie gram nim zbyt wiele. Raz na jakiś czas. Samych też klanówek nie gram zbyt wiele, ale że na klanówkach strzela się głównie z golda, no to tutaj mam w sumie golda załadowanego. A na jedną taką bitwę, na przykład na ściągnięcie gwiazdek, że nie będę przeładowywać, no z tego powodu jeżdżę nim na goldzie. No ale to na przykład, żeby takiego T siedemdziesiąt jeden przebić, no to gold jest oczywiście potrzebny. Nie ma innej opcji. A tak na serio, no to tutaj już osiemset czterdzieści damage'u, dwa strzały weszły. No ale czas oczywiście robić więcej, no z trzy tysiące jak zrobię, to w sumie chyba najgorzej nie będzie. Ale nie będę spoilerować, ile tak naprawdę tego damage'u było, tylko powiem, że było go więcej. W mieście jest już T pięćdziesiąt cztery i osiem, a zmierzają do niego jeszcze T pięćdziesiąt siedem, I S cztery oraz Maus. Po, ta, po drugiej stronie nasi trochę pocisnęli, a dokładniej, mm, dokładniej E pięćdziesiąt pędzi sobie radośnie do przodu, a tutaj jeszcze z kolegą z Plutonu i sami siódmymi jedziemy do przodu. Mamy taki wratowy Pluton. Gniew, kurde. Dobra, w każdym bądź razie I S osiem tutaj już obrywa hity, on się oczywiście odbił. W ogóle I S siedem jest bardzo, bardzo dobrym czołgiem, fajnym czołgiem, szczególnie też dla początkujących graczy. Bo nie wymaga on, znaczy tak, wyma-, każdy czołg, y, właściwie wymaga umiejętności, ale ten czołg no nadaje się mm, dla początkujących. Na przykład Kibaczat to się zupełnie nie nadaje dla początkujących. A I S siedem jest taki dobry do nauki. Oczywiście to nie jest tak, że mamy I S A siódmego i już na pewno całą, y, rozwalę wszystkich. Jak kiedyś zaczynałem grę i tak sobie patrzyłem na te czołgi dziesiątego tieru, to przeczytałem na forum, że ten czołg jest niezniszczalny, że ten czołg jest O P, że to jest jak gra na cheatach i że jak będę mieć ten czołg, to mogę nim wyjechać na środek pola, niszczyć wszystkich po kolei, a oni nic mi nie zrobią. I ym, jako jeszcze taki nubek ściągnąłem sobie ser-, y, serwer testowy. Za-, jak zaczynałem, to miałem chyba kilkanaście bitew.
Jakie było moje zdziwienie, kiedy wyjechałem tym I S siódmym i ktoś mnie przebił. No ale dobra. Tutaj uciekam. Bo widzę, że jest ym, no już dosyć niebezpiecznie. Ta. No dostałem tutaj w silnik. Może nie wiem, czy to był jakiś... Czy to był dobry pomysł. Ale na środku kampią czołgi. I wolę się schować. I tutaj strzał. Oczywiście F V, jeśli nie ma dobrych perków ani wyposażenia, to bardzo łatwo go podpalić. Pierwszy strzał podpalenie. I tutaj, co zabawne, kolejny strzał i znowu podpalenie. No i tutaj mm, spali się do końca. Powiem tak, spali się do końca. Zrobiłem na nim dwa tysiące pięćset damage'u. Także bardzo mu dziękuję, pozdrawiam gościa. Tutaj mouse, kolejny free damage. Oczywiście na nim jest gościu z hami, więc trzeba niego uważać. Mouse w mieście jest mm, dosyć niebezpieczny, w sumie można nim dobrze się ustawić. Nieogarnięci gracze na nich to free fragi. No i mouse na otwartym polu też jest łatwy do zrobienia, ale dobry gracz i to w mieście, no to też trzeba tutaj uważać. Nie można sobie wyjechać na niego tak na chama, żeby nie stracić zbyt wiele życia. Mi zostało już niego tysiąc, tylko siedemset pięćdziesiąt. W ogóle I S siódmy ma mało życia. Dla mnie to jest, nie jest żaden problem. Wiele osób uważa, że powinien dostać buffa do ilości H P. Moim zdaniem to jest nonsens. W ogóle nie potrzebuję tej ilości H P, ponieważ jak się nim dobrze umie zagrać, ja tutaj no tak średnio, jeśli chodzi o ustawianie się. O właśnie. No tutaj wyjechałem zupełnie jak retard, bo wystawiłem się do niego bokiem. Mam przód sk-, dobrze skontowany, ja się do niego ustawiam mu tą płytę pod kątem dziewięćdziesięciu stopni i bez problemu mnie przebił. No, ale gdybym grał normalnie, ja tam pokażę może w przyszłym czasie bitwę, to można nim spokojnie, y, s-, za-, y, przyjąć bardzo dużo damage'u i nie stracić ani jednego hapsa, bo jest naprawdę bardzo dobrze skontowany. Tego pancerza też ma trochę na przykład na wieży i można nim dobrze się ustawiając zdziałać bardzo dużo, przyjąć na siebie bardzo duży damage. No tutaj bitwa już jest, y, dziesięć do siedmiu, więc coraz bliżej zwycięstwa. Oczywiście nie jest to przesądzone, bo no tutaj jest, yy, są właściwie ogryzek obiekt siedemset cztery. Mają mm, cztery T D ki, więc ten Batchat też jest na strzał. Ja tutaj pędzę do przodu. pięćset, yy, pięć tysięcy siedemset damage już zrobione. No ale czemu nie zrobić więcej? Tutaj obiekt na dobicie. Batchat niestety failuje. Może mi się uda. Batchat kolejną pestkę failuje. No gościu chyba się trochę zestresował. No ale w końcu go zdjął. Myślałem, że to ja go zdjąłem, ale jednak się wykazał. Tutaj jakiś chami się denerwuje. No i Batchat boi się wyjechać, no bo nie ma zbyt wiele H P, na od takiego F V jest na strzał. Tym bardziej ja nie wyjadę. Nie wyjadę albo wyjadę. Jednak żądza damage'u jest silniejsza. Ten F V też chyba jest jakoś skampiony. Już sześć tysięcy dwieście damage'u. To nie jest oczywiście jakiś epicki wynik, ale na pewno zadowalający. Więc T dziewięćdziesiąt pięć już jest na strzał. I Batchat go zniszczył. Ja tutaj czekam, boję się, że ten F V może w każdej chwili mnie tu zdjąć. Jednak chcę przeżyć bitwę, bo jest szansa, że jeszcze zrobię damage. Nie wiem, co teraz robię właściwie. Ale to było dziwne. No ale tutaj jeszcze może jeden strzał wejdzie w ten... W tą, tak jest, za pięćset. sześć siedemset damage'u. Może gdyby tak jeszcze jeden strzał wszedł, siedem, a jednak nie udało się. No i dobra, zaraz pokażę jeszcze wyniki, ogólnie exp i damage. No i tutaj jeszcze wyniki. Zrobiłem siedem tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt expa na razy pięć. sto dwadzieścia trzy tysiące siedemset trzydzieści dziewięć zarobionych kredytów. Sniper. Tutaj jeszcze top damage, sześć tysięcy siedemset sześćdziesiąt osiem damage'u. Przyjąłem trzy tysiące obrażeń i zrobiłem aż dwieście dwadzieścia dwa, y, podświetlenia, po prostu epickie. Ale I S siedem jako ciężki czołg jest zrobiony raczej do robienia damage'u. Jest stworzony do robienia damage'u. Tutaj jeszcze tysiąc expa bez premki. No i to by było na tyle. Dziękuję za uwagę. Jeśli się film podobał, to klikajcie łapki w górę, a jeśli chcecie być na bieżąco, to zasubskrybujcie mój kanał. Tu będą pojawiać się różne filmiki dotyczące WOTA i jeszcze tam kilku innych gier. Także do zobaczenia, na razie, cześć.